Witam was bardzo serdecznie z tej strony adiQ.PL, a to jest pierwszy odcinek naszej serii o Minecrafcie. Jak widać, jestem w dosyć dobrym nastroju. Czemu nie kręciłem tak długo? Otóż... Uhuhu, nie renderuje nam się świat. To nieładnie. No, dobra. Spadek FPS-ów przy nagrywaniu. Dobra, czemu nie nagrywałem tak długo? No, wiadomo, szkoła. Trzeba było się nauczyć różnych rzeczy, także to... No bo przecież nie zawalę szkoły też, no. I postanowiłem nakręcić odcinek serię z Minecrafta. Poświęconą survivalowi na poziomie normalnym. Myślę, że tak w przyszłym tygodniu, tak po niedzieli, nakręcę już odcinek z modami, tak, z modami. Straszny rendering świata, ale to normalne. Java i w ogóle. No i spadek FPS-ów. Co mnie dziwi? Co mnie dziwi, co mnie dziwi i co mnie zastanawia? Dziwi mnie to, że po prostu spadła mi oglądalność, a tak nie powinno być. Nie powinna mi spaść, wręcz przeciwnie, bo czemu nie, no wiadomo, no ale myślałem, że jesteście tacy bardziej, tacy miłosierni, o. I ja też jestem przyzwyczajony na ostrą krytykę, dlatego w komentarzach oceniajcie mnie jak chcecie, wiadomo. Jeśli... Aha, jeszcze jedno zastrzeżenie. Jeśli teraz mówię za cicho, to powiedzcie po prostu, czemu mam mówić tak głośno, jeśli jest wieczór, wszyscy chcą w moim domu odpocząć. No, wiadomo. Są u mnie w domu starsze osoby i w ogóle. I ja nie chcę po prostu się tak jakby narażać, o, na ich gniew. Dlaczego? To chyba <laughs> normalne, bo kto by się chciał narazić na gniew rodziców albo 70, takich babci, 70-latek. Wiadomo, oni też już swoje wiedzą i nie zakłócajmy im tego spokoju. No. Dlatego gram sobie tak po cichu, żeby im nie przeszkodzić. Bynajmniej zgodzili się, żeby mi też nie przeszkadzali, także jest spoko.
Już pierwsze anonse do budynku. Sorka za ten rendering, ale strasznie to wygląda, ale dobra. Pierwsze anonse do budynku. To będzie chyba oszklone. Oszklone, no. Może być oszklone. Bierzemy tego crafting table. Zaniesiemy go do tego prowizorycznego domku. Piec, piec, właśnie piec. Trzeba zrobić piec. Drzwiczki. Co jeszcze? Aha, zapomniałem. Węgiel sobie od razu przepalimy, chciałem powiedzieć. Drewno od razu sobie przepalimy na węgiel, o, żeby było lepiej, wygodniej dla nas. Pierwsze itemy z drewna. Z kamienia. Kamienne itemy na początek starczam. Dobrze, to by było na tyle w tym odcinku. Chciałem po prostu wam zaprezentować tą serię. W następnym odcinku, jak świat już mi się przekonwertuje, bo zawsze przekonwertuje, no wczyta mi się ten świat, to już będzie, mam nadzieję, że ładnie świat zrenderowany. W ogóle, a tymczasem jest tak jak jest. Także żegnam was, widzimy się w następnym odcinku.